Klaudia Sedlaczek-Hebda, witam Państwa w czwartek 6 marca i zapraszam na najnowsze wiadomości. Rozpoczynamy Jawor Express. Znamy już ostateczne kwoty zebrane w trakcie 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tym samym tegoroczna działalność jaworznickiego sztabu została zakończona.
28 lutego Jaworznicki Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy uzyskał oficjalne rozliczenie z działalności prowadzonej w trakcie 33. finału. Zebrana suma ze wszystkich dostępnych form wsparcia orkiestry wyniosła aż 351 463 zł i 6 groszy.
28 lutego oficjalnym pismem został rozwiązany Jaworznicki Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku graliśmy w 33. finale. Dostaliśmy z fundacji oficjalne rozliczenie i oficjalne podziękowanie. Te podziękowania będziemy wręczać albo wysyłać wszystkim ludziom dobrej woli, wszystkim, którzy po prostu grali w ten piękny dzień. Otrzymaliśmy tak samo piękne widokówki. Widokówki, w którym Jurek Owsiak napisał: w ten piękny, serdeczny, pełen ciepła i przyjaźni dzień chcemy wysłać moc także pięknych, słonecznych i pełnych przyjaźni życzeń. Pamiętaj, gramy do końca świata i jeden dzień dłużej. Do zobaczenia za rok.
Największą część tej kwoty zgromadzili wolontariusze. Ich puszki zasiliły konto WOŚP kwotą 245 910 zł i 34 groszy. Z aukcji przeprowadzonych w ramach finału uzyskano 79 951 zł i 72 grosze. Natomiast eskarbonki przyniosły aż 25 601 zł. Dzięki pomyślnemu rozliczeniu Jaworznicki Sztab WOŚP zakończył oficjalnie tegoroczną działalność.
Velostrada od nowa. Prowadzone są na niej prace remontowe, które mogą trwać około tygodnia.
6 marca ruszył zapowiadany remont nawierzchni na Velostradzie. Prace obejmują dwa fragmenty trasy usytuowane na wysokości ulicy Mieszka I. Na miejscu pojawił się ciężki sprzęt, co skutkuje utrudnieniami w ruchu dla użytkowników tego szlaku. Ci z kolei są jak najbardziej zadowoleni z tego, że nad Velostradą sprawiany jest nadzór, który monitoruje jej problemy. Sami użytkownicy Velostrady oceniają ją pozytywnie zarówno pod kątem ogólnym, jak i tego, jak prezentuje się i jak jest zarządzana. Stąd przeprowadzenie remontu traktowane jest jako dobry znak.
Znaczy ogólnie jest dobrze, niekiedy brakuje oświetlenia, zwłaszcza zimą. I nawierzchnia też w pewnym momencie jest tam gdzieś popsuta, ale tak to wszystko jest w porządku.
Naturalnie wszystko, co się robi, to ja uważam, że tu jest kawał dobrej roboty zrobione i ciągle się coś robi, dzieje w naszym mieście, także same plusy.
No nie mam zastrzeżeń. Nie mam. Jest, wydaje mi się, że bardzo dobrze utrzymana. Wszystko ok.
Ino korzystać.
Same prace stanowią kolejne działanie podjęte przez Miejski Zarząd Dróg i Mostów w Jaworznie. Poprzednio wycinane były drzewa, których korzenie powodowały uszkodzenia w strukturze nawierzchni. Zapowiedziano jednak, że na mocy decyzji wydanych przez marszałka województwa śląskiego poprowadzone będą nasadzenia zastępcze. Utrudnienia związane z prowadzonymi pracami mogą potrwać przez około tydzień. Pozostaje więc uzbroić się w cierpliwość.
Chomik europejski pojawił się w Galerii Galena. Na pasażu można podziwiać wystawę edukacyjną, która ma przybliżyć życie tych zwierząt w ekosystemie.
Chomiki europejskie to znani i lubiani mieszkańcy naszego miasta. Potwierdzają to liczne figurki tego sympatycznego gryzonia stawiane w różnych częściach naszego miasta. Dorosły osobnik waży około 400 gramów i mierzy od 20 do 34 cm. Niestety w ostatnich latach populacja chomików drastycznie zmalała, przez to uznano je za gatunek szczególnie zagrożony. Miasto Jaworzno podejmuje kroki, aby pomóc tym zwierzętom przetrwać. Są one niezwykle cenne dla ekosystemu. To, jaka jest ich rola i znaczenie, postanowili przybliżyć Galeria Galena wraz ze Stowarzyszeniem Naturalnie. Na pasażu tuż przy głównym wejściu pojawiła się wystawa, która przedstawia zdjęcia i ciekawostki na ich temat. Stowarzyszenie Naturalnie aktywnie angażuje się w ochronę dzikich zwierząt, szczególnie tych, które żyją w bliskim sąsiedztwie z ludźmi. Z wystawy możemy się dowiedzieć m.in., że chomik nie niszczy drzew czy sadzonek oraz że jego przyjacielem jest rolnik, który dzięki swojej działalności sprzyja funkcjonowaniu tych zwierząt. Wystawa w Galerii Galena potrwa do 15 marca.
Zatrudnianie obcokrajowców, zwłaszcza w zawodach, w których brakuje rąk do pracy i wykwalifikowanej siły roboczej, może być sposobem na częściowe uzupełnienie niedoborów kadrowych, z którymi coraz częściej borykają się polscy pracodawcy. Choć firmy apelują o maksymalne ułatwienie tego procesu, to proponowana przez rząd strategia migracyjna podkreśla raczej potrzebę kontrolowania napływu migrantów.
Sytuacja na rynku pracy w Polsce obecnie jest bardzo dobra. Odnotowujemy średnie bezrobocie na poziomie 5%. W wielu miastach to bezrobocie jest na rekordowo niskim poziomie. W moim mieście, w Krakowie, to bezrobocie obecnie wynosi 2%.
Wszystkie branże odnotowują ogromny niedobór pracowników. No i w tej sytuacji wspieranie się osobami z zagranicy staje się wręcz koniecznością. Emigranci, osoby uciekające przed wojną z Ukrainy, a także z innych krajów zasiliły polskie przedsiębiorstwa, poprawiły sytuację na rynku pracy, ale no ten niedobór jest ciągle bardzo duży i no tutaj no wręcz występuje konieczność wspierania się właśnie osobami, które przyjeżdżają do nas z zagranicy, są emigrantami i podejmują u nas pracę. Sytuacja na rynku pracy, te doświadczenia dotychczasowe pokazują, że praktycznie nie ma branży, która nie wspierałaby się emigrantami. No ta emigracja najbardziej widoczna jest, jeżeli chodzi o Ukraińców. To najwięcej mamy pracowników z Ukrainy, to jest ogromny kapitał ludzki, który wsparł polską gospodarkę. To w dużym stopniu było niezamierzone, to efekt właśnie sytuacji związanej z wojną, z agresją Rosji na Ukrainę, ale w rezultacie rozwiązanie, które dało pomoc uchodźcom, a nam stworzyło nowe możliwości, wsparło naszą gospodarkę. Wprowadzenie odpowiedzialnej, zrównoważonej strategii, która by z jednej strony wspierała pracodawców, ale z drugiej strony nie dopuszczała do takiego niekontrolowanego napływu emigrantów do Polski, jest ogromnym wyzwaniem, które jest podejmowane przez rząd polski. Taka strategia została opracowana, kolejne rozwiązania legislacyjne są wprowadzane. Cel jest jasny. Przedsiębiorstwa polskie bez wsparcia pracowników z zagranicy no po prostu sobie w wielu branżach nie poradzą, ale z drugiej strony musimy mieć na uwadze, aby ten dopływ był dopływem kontrolowanym, dopływem, który będzie wiązał się z pracownikami o odpowiednich kompetencjach, pracownikami, którzy właśnie w sposób no, taki w pełni kontrolowany do nas docierają i wspierają naszą gospodarkę.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Ekspresu. Dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia już jutro.